Panie burmistrzu, ostatnie prace przed jutrzejszym oficjalnym otwarciem ulicy Władysława Reymonta.
Tak, pani redaktor, ja się bardzo cieszę, że dobiegają już do końca te prace związane z budową ulicy Władysława Reymonta tutaj w Mieroszowie. Środki pozyskaliśmy z Ministerstwa Spraw Wewnętrznych i Administracji, za co jestem bardzo wdzięczny raz, że panu ministrowi Dworczykowi, jak również byłemu panu wicewojewodzie Kamilowi Zielińskiemu. Proszę Państwa, no na pewno bez tych ludzi ta droga by też tutaj nie powstała. Przygotowaliśmy dokumentację, a jak Państwo widzą, droga wygląda w tej chwili bardzo ładnie. Jest to nowoczesna droga tutaj w gminie Mieroszów, jedna z najpiękniejszych, tak jak obecnie mówią mieszkańcy. I ja się bardzo cieszę, że jutro dokonamy takiego otwarcia. Przede wszystkim muszę powiedzieć o kosztach, bo to jest koszt 739 tysięcy złotych, całkowity koszt budowy tej drogi. Natomiast 80% otrzymaliśmy z Ministerstwa Spraw Wewnętrznych i Administracji, za co jestem naprawdę wdzięczny.
Ale szybko poszło, panie burmistrzu.
No ja muszę powiedzieć, że o tyle poszło szybko, że przygotowaliśmy się akurat do tego, mieliśmy projekt, dokumentację techniczną, pozwolenie na budowę. W związku z tym uzbroiliśmy tą drogę, ma nową kanalizację deszczową. Tu wcześniej już przez moich poprzedników została wykonana kanalizacja sanitarna, instalacja wodociągowa. My natomiast tutaj zrobiliśmy nową nawierzchnię, podbudowę, nową nawierzchnię. Jak pani widzi, no piękną taką zatoczkę, gdzie będzie można postawić sobie samochody. No i oprócz tego oświetlenie, które naprawdę daje taki cudowny obraz Mieroszowa i akurat tej ulicy Reymonta w okresie takim, powiedziałbym, wieczornym i nocnym.